Siema widzowie, dzisiaj gramy w Goat Simulator 3, a dlaczego akurat w to? Już wam mówię. Zobaczcie, co dodali. Dodali nowe rzeczy. Kupa akurat nie jest nowa, to jest stara. Zobaczcie, jest nowa koza. Teraz są dwie takie mityczne. Jest nowe ciało. No właśnie. I jest nowe futro. Takie. I pewnie się zapytacie, jak te wszystkie rzeczy zdobyć. No to odpowiedź jest łatwa. Jeszcze takie coś. Ale to jest proste wszystko. Po prostu macie takie misje, co nie? Czekajcie, wejdziemy sobie chyba na gierkę, gdzie nic nie robię prawie. Nie? Aha. To jeszcze raz będę musiał wyjść. Bo to jest ta, którą mam wszystkie rzeczy i 3 miliony. Zagraj. Rok temu w to grałem, no fajnie. Nawet 2 lata temu. 2020 30. <laughs> Czy 2020 30. 2023. Dobra. No i jak ja to mam? A, dobra. Ale misje nie wszystkie. Tutaj macie jedną rzecz. To wam pokażę, jak to wszystko zdobyć. Bo nie będziecie wiedzieć w sumie. Bo to jest trochę trudne. Takie trzeba mądrości użyć. Dobra. Tutaj musicie po prostu łowić. Po prostu tak spamicie przyciskiem w tych takich girach, tak nazwę. Tutaj musicie spamić. Na dole macie przyciski. I właśnie tutaj spamicie i czekacie, aż wam wyleci ten właśnie bob. Czyli, a tutaj się dostaje nie te futro, tylko ubranie. I to jest bardzo łatwe. Po prostu wystarczy tak spamić. Zaraz mi to wyleci. Ja już mam tego boba. No właśnie. Wyleciał mi. I on się wam tutaj pojawi gdzieś. No właśnie. I dostaniecie tego boba. Następna misja. Przedstawienie z kukiełkami tam chyba było. Akurat nie wiem.
Uff. Dobra, lecimy. Muszę się tutaj pociągnąć. Bo tutaj jest. Dobra. I wy zobaczcie, tutaj wystarczy się ruszać tak na boki, po prostu.
Nice weather today. Just like yesterday.
Albo w sumie to chyba nawet nie musicie się ruszać. Nie wiem.
Pizza is my favorite pizza topping. Nice work. Just like yesterday.
Tutaj chyba musicie wszystko zwalać, ale to jest proste. Wystarczy się ruszać na boki tą kukiełką.
Nah, I don't believe that. You never
No po prostu się ruszacie na boki i już wam zalicza.
You never know
To jest najgorsza misja według mnie. Z tymi pudełkami, nie kukiełka, tylko pudełka to jest najgorsza misja.
Is that something? My brother was a brother. His name was Goat. Pizza is my favorite.
No i już dostaniecie tutaj ten. No właśnie. Nawet mi założyło ją. Zamienię sobie na złote wszystko. Nie Boba. O! W ogóle ta koza to jest najtrudniejsza do zdobycia w Goat Simulator, ale jeden. Tu jest złote futro.
Pizza is my favorite pizza topping.
Następna misja. Wyrywa w czasie.
Just like yesterday.
Dobra.
I have no strong feelings one way or the other.
Wyrwa w czasie? Co? Drzewo lubię. O, nienawidzę tej misji w ogóle. A tutaj co? A, to też będzie ten. To teraz gdzie? Tutaj. No to dobra.
Nah, I don't believe that.
Teleportujemy i lecimy. O, mój kot się w ogóle położył na plecy. Nie wiem czemu i w ogóle po co. O, jeszcze jak ktoś nie wie, jak zrobić tą misję, to wam pokażę. Idziecie tutaj. Po nawóz. Nie. Sypiecie to. I później musicie to czymś... A! Dobra, już wiem o to kaman. No właśnie. No i zdobywacie sobie pomidorka. Takiego. Tak jakby ja to nazywam pomidorkiem, ale to chyba nie jest pomidorek. Nie wiem.
A to jest to zostawiamy też. Podróż Dilba. No to tutaj trening przepychacza. I zdobędziecie taką przepychaczkę, jak ja mam. Będziecie mogli być Spider-Manem zostać. Po prostu Spider-Man. No ja jestem jak Spider-Man. To tak naprawdę jak Spider-Man się czuję teraz. Można się poczuć jak prawdziwy Spider-Man. Au, au. I jak ktoś, nie wiem jak to zdobyć, bo już nie pamiętam, ale trzeba mieć tą tarczę. Trzeba mieć i po prostu sobie tak strzelacie. To. I dopóki nie traficie w wszystkie cele. No i już koniec. No i macie tego Spidermana. Patrzcie, no Spiderman, po prostu Spiderman. No czy ja jestem Spidermanem? No tak. Tak wygląda jak Spiderman. I tak się można poczuć, więc no to tyle z tych wszystkich nowych rzeczy, ale nie koniec filmiku.
Having a good day?
Bo jeszcze wam pokażę, jak zrobić takie kilka rzeczy, takich jeszcze innych, których możecie nie mieć. To pójdziemy sobie tu. Dobra, ja pogłaszczę kota. Dobra. Co teraz tutaj? Jak macie przepychaczkę, to będzie łatwo. A w ogóle poczekajcie, bo tutaj w którymś kamieniu był do zdobycia człowiek. Jakby Bóg. Ja bym to nazwał Bogiem. Zaraz wam pokażę. Tutaj na niego się łatwo wspiąć. Bo jak macie Spidermana. Ale to nawet nie trzeba mieć Spidermana, bo tutaj macie wiatraki. Ale lepiej ze Spidermanem. Spiderman, dobra. Spiderman. Teraz to walicie po prostu. I wam się tam taka lampa odblokuje, co nie? Więc na nią lecicie. I tam chyba jeszcze nawet w dodatku, nie jestem pewny, ale jeszcze chyba macie coś do odebrania, tak jakby statuetkę chyba. Chyba właśnie o na tym, na czubku. Tutaj gdzieś na czubku była statuetka chyba.
No to więc sobie wskakujecie tak i tutaj coś macie. O, tak, to był to było. Możecie sobie tak robić. O, jak chcecie po prostu. Dobra, teraz lecimy tam. O, już to znalazłam nawet. Tam. Musicie się dostać. O, patrzcie. Jak jest ta wędka, to tutaj się próbujcie dostać. I co tutaj jest? Czekajcie. To na pewno to? Tak. Tutaj macie Boga. I musicie po prostu go dotknąć i już możecie sobie grać normalnie. I macie Boga. Czekajcie, jaki bym mógł wam jeszcze pokazać? Chyba jeszcze bym mógł wam pokazać w sumie to farmera. Mogę wam pokazać. Dobra, to będzie odrobinkę dla niego niefajne. Gdzie jest ten? Kurde, gdzie to jest? O. Dobra, to zdejmę, bo to mi będzie przeszkadzać. Przeszkadzać ja. Dobra. Przeszkadzać. Po prostu nie wiesz, ja już nie wiem, co ja mówię. Patrzcie, i to będzie takie fajne. To wezmę ja. Nie wiem, czy to macie, ale możecie sobie na YouTube sprawdzić, jak to się nie wie, jak to zrobić, więc no, nie zmuszam, żeby się sprawdzali, ale jak chcecie, to sobie sprawdźcie. Laserowe ten, czekajcie, laserowe oksy. Dobra, idziemy na walkę. Wszystko jest gotowe? Wejdź panowie. Musicie wszystkie misje, takie jakby, żeby to te wszystkie te wszystkie żółte kropeczki były na żółto i będziecie mogli tam wejść. Bo one chyba na początku są fioletowe chyba. Dobra. Ja sobie teraz po prostu kutam, sobie oglądajcie.
Whoa, whoa, whoa! Hold your horses now, partner. What are you doing here already? You can't possibly have unlocked all the castle upgrades. I gotta be honest, I was not expecting you quite so soon. As you can see, I'm not really done with the boss fight. It's as we say in the game dev business, a work in progress.
No dobra.
It takes a lot of time and effort to make a game, you know.
No dobra, no i? Się bardziej postaraj.
Okay, now, time to move along. Go headbutt something or find some trinkets or whatever you kids do these days.
<clears throat>
Come back soon.
Wracaj szybko. No. Zaraz, zaraz ty wrócisz szybko do dzieciństwa. No to leć. Wygrałem, jupi. Fajnie. Wygrałem, wygrałem.
What the hell?
Wygrałem. Ba.
Are you kidding me? I worked so hard to cram so much content into this damn game.
Co? Jak on tu wrócił?
Events, mini games, stupid goat towers. What the hell is a goat tower anyway? And you can't even wait a little while for the perfect boss fight?
Kotu, weź cicho bądź.
Fine, have it your way. I'll just have to improvise.
Teraz jest ważne rozmawianie. Musimy porozmawiać, kotu. No nie, nie wypuszczę cię na razie.
Dodge.
Na razie siedzisz w tej klatce.
Take this.
No nie.
And this.
Siedzisz w klatce.
KO.
Au? Dobra.
Take this. Gizmo. Dodge this. Oh, dodge, go dodge. Kapow. Oh, don't, ow, ah.
Dobra. Już połowę mu zabrałem.
I will end you.
Au?
Dodge. Take this.
Auć.
Look out below.
Też połowę mi zabrał.
Boom. Take that.
No ciebie coś chyba boli.
Oh. Oh.
O, tak szybko?
Look out!
Ostatni etap.
Whoa!
To jest takie jakby nie to jakaś najtrudniejsza walka z bossem, bo jest nawet całkiem prosta.
Here comes
Tak jakby dla mnie w sumie.
tractor!
Dla mnie prosta jest.
Vroom, vroom!
Brum, brum,
Look out! Here comes the tractor!
ja już znam te walki, więc dla mnie to jest proste.
Vroom, vroom!
Wszystkie w Goat Simulator trójce.
Whoa! Tractor!
Jakby może nie wszystkie, ale
Here comes the tractor!
z tym bossem to akurat dla mnie już jest proste.
Smackdown! Ow, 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 enough of this!
To ostatni etap to był.
Now I'm warmed up.
To tu nie wypuszczę cię z klatki.
You're not gonna like what comes next. Oh, hold on. Give me a sec. Here, play with this in the meantime.
Nie, nie dam ci momentu. W tej chwili mi to dawaj. O, piłeczka. Podwójne kopnięcie. Zhakowali mnie. Widzowie, zhakowali mnie.
Okay, I'm back. It's time to play.
Dobra, wróciłem. No nie, chowany.
Find the farmer or die.
Ale w sumie
Where am I?
ten laser, takie jakby okulary, to one są bardzo potrzebne na tym, na szukaniu, bo te, wiecie, to jest bardzo dużo tych farmerów. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Szukam.
Where is he?
O, tutaj też to jest potrzebne.
Oh, farmer.
No właśnie. Dobra. Przedostatnia runda.
Find me. Where could he be hiding? Is he over here? Is he over?
Dobra. O kurde, gdzie on wleciał. Idealnie. No i teraz moja ulubiona rundka. Czwarta. Ostatnia. Moja ulubiona.
Looking at that guy.
No właśnie, i tutaj bardzo łatwo się go szuka. To jest takie proste, ale to jeszcze nie koniec. Teraz będzie taki Mario.
Oh, here we go. Just give me 1 second. I just gotta boot this up right here. I'm about to go retro on your ass.
No dawaj, szybciej. Dobra, teraz przechodzimy do Mario.
To jest taki Mario. Nawet te kamienie są ten. Kamienie, Matko Boska. Tak to w sumie nazwę. Kamienie. The Rock. Au, co tu się stało? O, całą mapę przeleciałem. Co? Gdzie ja jestem? A. O. Całą mapę pominąłem. No to w sumie fajnie. W końcu nie muszę wszystkiego robić. O. O, muchomorki. No, ale pominąłem mapę. Ja cię kręcę. To jest nawet ten zamek z Mario. To jest taki Mario po prostu. Chodzimy. Bum. No i leży. To już jest chyba... Dobra, teraz będzie ostatnia, tak jakby przedostatnia rzecz.
How? Goddamn goat! How? Oh shit! How? What? What's going on? Oh no, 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 no.
O, cześć. Wróciłem.
That's it. This boss fight, or whatever the hell we do, stops now.
O, i teraz jest moja ulubiona część z tym laserem.
This is a restricted area, and you do not have access.
To jest najłatwiej po prostu laserem wygrać.
See all these servers?
Więc bardzo polecam założyć ten laser.
Don't touch them. Don't even look at them. Just stay put. I'll try and fix all of this. I'm trying to fix it.
No właśnie, już prawie w ogóle wszystko stąd zabrałem.
No.
Gdzie jeszcze tu? Jeszcze? A tam. Czekajcie.
What have you done?
No.
What have you done? You touched the servers.
Da się to jakoś pominąć?
The servers.
Chyba nie.
The servers.
No i teraz jest ostatnia część. Czyli najlepsza. Najlepsza i ostatnia. Ostatnia i najlepsza. Tak jakby. Taki fajny samochodzik macie. Dobra, jedziemy. Kwadratem dopalacz jest ok. Kwadratem mam dopalacz, więc jest fajnie. Bum. Skok. Skok za 100 punktów.
To jest normalne w ogóle, że ja po ścianach jadę? No chyba nie. 30 danych uszkodziłem. Jak to zrobimy, to już będzie koniec filmiku w ogóle, widzowie. Już nie będziecie czekać. Teraz jest najlepsza część. W ogóle według mnie. Bardzo prosta. Co? A, nie da się. Już myślałam, że się da włączyć laser w samochodzie, ale nie. Dobra. W ogóle to tam było ten do przejechania, tylko takie bardzo niewidzialne było bardzo. Takie niewidoczne prawie. Tylko kilka linii było widać. Teraz ostatnia część. Oho. No i komputer mi wywalił. No nie wierzę. No to teraz sobie poczekamy. Dobra. O kurde, przez przypadek hasło pokazałem. No to co? To mi wirusa zainstalował. W sumie dwa wirusy. Dobra, odpalamy. Okej. Jak się czujecie? O kurde, spadaj. Ej, zatrzymaj się.
I just love you so much. I just love you so much.
Zatrzymaj się. Każdego potrącimy.
Dobra. No i teraz wam dam farmera. Teraz wiecie, jak zdobyć te wszystkie rzeczy? Bo chyba już tak. No więc koniec filmiku, filmik kończymy. A więc pa pa!